Rytuał chodzenia po kolędzie, zwany też kolędowaniem, jest staropolskim zwyczajem. Członkowie Młodzieżowej i Dziecięcej Drużyny Pożarniczej OSP Skrzeszew wraz z opiekunami postanowili przywrócić zapomnianą tradycję, organizując wspólne kolędowanie.
Wchodźcie, wchodźcie.
Przybiegli wkoło szopy o północy obiegli, obiegli. Hej, hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem.
Kolędnicy odwiedzili mieszkańców Skrzeszewa, strażackie rodziny oraz członków wspierających i sympatyków pożarnictwa, śpiewając kolędy oraz przedstawiając krótką część artystyczną według własnego scenariusza. Piękny czas kolędowania poruszył serca wielu mieszkańców. Ze wzruszeniem stwierdzili, że pierwszy raz, odkąd mieszkają w Skrzeszewie, spotkali się z tą piękną, polską tradycją w wykonaniu młodych adeptów pożarnictwa.
Na wysokości chwała, na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, Na wysokości, a pokój na ziemi. Betlejem.
Bardzo ładnie. Dziękujemy.
Pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy.
To pieniążki.
Oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hej, żyj, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Z podarunkiem przybiegli, przybiegli, koło szopy o północy obiegli, obiegli. Hej! Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem. Narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Brawo!
Ta chustka jest super.
Co złego to nie.
Do widzenia.
Dobranoc.
Narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Jezu, pięknie, brawo, już coś mam dla was.
Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Betlejem. Hej, żyj, no dyna, dyna, narodził się. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają.
Siema.
Trzymaj.
Trzymaj. Siema.
Ale było tak zobacz, jaka kwiatki, ale zobacz, jak pani pobieramy cię
Widzicie czy nie? Chcesz zobaczyć?
Wesoła nowina, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta Cuda, cuda ogłaszają. Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Strażacy oraz rodzice serdecznie dziękują za wsparcie i przyjęcie naszych małych kolędników. To dzięki waszemu wsparciu nasza młodzieżowa drużyna pożarnicza ma szansę na rozwój, kształcenie i pogłębianie umiejętności strażackich oraz możliwość godnego reprezentowania swojej działalności. To dzięki wam młodzież może nauczyć się, jak pomagać innym, uczy się dyscypliny, współpracy w grupie oraz bycia aktywnym mieszkańcem naszego sołectwa.